Dzień dobry. Od jakiegoś czasu informujemy Państwa o idei sprawiedliwych ugód sądowych i dzisiaj odbyło się pierwsze spotkanie negocjacyjne. Do rozmów, do stołu zostały zaproszone instytucje chroniące praw konsumenckich i stojące na spraw też relacji finansowych i w Polsce, i w Unii Europejskiej, ale też przedstawiciele zarządów wszystkich banków. I trochę na gorąco chcemy się podzielić z Państwem tymi informacjami, tym, co udało się na dzisiejszym spotkaniu osiągnąć. Także oddaję głos Kamilowi Chwiedasikowi i mecenasowi, który broni Państwa w sądach, Wiktorowi Budzewskiemu.
Dzień dobry. Dziękuję za, za głos. No oczywiście y, jesteśmy świeżo po, po pierwszym spotkaniu negocjacyjnym, które generalnie otworzyło, e, myślę, że pewien przedział w ramach e, naszych propozycji e, przygotowanych przez Departament Mediacji i Ugód, o czym oczywiście zaraz jeszcze będziemy szerzej mówić, natomiast no też w relacji, która dzisiaj miała miejsce, należy powiedzieć, że w spotkaniu uczestniczył między innymi przedstawiciel rzecznika, przedstawicielka rzecznika finansowego, więc również wyraziła swoją, można powiedzieć, no, poniekąd też zainteresowanie i swoją chęć pomocy jako instytucji konsumentom. Również rozmawialiśmy z pełnomocnikiem czy z reprezentantem jednego z banków, który również stawił się na dzisiejsze spotkanie. Także tutaj można powiedzieć, że dosyć dużo działo się jednego dnia. No, świeże emocje, przepraszam jeszcze za, za, że tak powiem, może tak niepoukładanie tego wszystkiego, ale też i wiele pytań od Państwa na bieżąco dzisiaj będziemy odpowiadali. No i może zacznijmy od tego, jak przebiegały dzisiejsze rozmowy od strony merytorycznej. Tutaj oddaję głos adwokatowi Wiktorowi Budzewskiemu.
Oceniam bardzo pozytywnie dzisiejsze spotkanie. Muszę się Państwu przyznać, że takiego odzewu się nie spodziewałem, bo nie dość, że stawił się przedstawiciel Rzecznika Finansowego i jedna z osób reprezentujących bank, to również dostaliśmy szereg pism z banków. Dostaliśmy jeszcze wczoraj czy dzisiaj rano pismo z, z prokuratury, z prokuratury, które w całości jakby popiera koncepcję w ogóle podejścia do ugód i, i, i wspiera tą, tą inicjatywę, a tym samym No tak naprawdę każda ze stron przedstawiła pokrótce swoje racje, swoje poglądy i koncepcję na to, jak można byłoby tą sytuację rozwiązać. Zarówno rzecznik finansowy, jak i tutaj pani reprezentująca bank wykazywała dużą wolę współpracy i, i faktycznie no, wskazywała również na chęć i wolę podejścia do tematu ugód. Słyszeliśmy o tym, że ugody są proponowane, są zawierane, ich warunki są cały czas dopracowywane i, i można jeszcze nad nimi w jakiś sposób pracować czy, czy uzgadniać. Także pole do rozmów jest i, i na pewno te ugody myślę, że będą zawierane, no bo jest to, i tu chyba każda ze stron była w stanie się zgodzić, jest to faktycznie kierunek, który pozwoli w całości, a co najmniej w przeważającej większości problem frankowiczów i nie tylko rozwiązać.
No właśnie i teraz myślę, że też trochę od ogółu do szczegółu, bo wiadomo, że nasze propozycje przedstawione również wcześniej z uwagi na prośbę taką wystosowaną przez prokuratora z Departamentu Postępowania Sądowego Prokuratury Krajowej, gdzie właśnie dzisiaj otrzymaliśmy z rana odpowiedź na nasze stanowisko, na naszą propozycję, co najbardziej cieszy i o czym już pewnie wiecie, prokurator, może tu zacytuję, wprost odniósł się do naszych propozycji i uważa, że są one jak najbardziej mają, wskazane propozycje mają uzasadnioną podstawę prawną, co zostało potwierdzone w orzecznictwie Trybunału Sprawiedliwości Unii Europejskiej. Także Departament Postępowania Sądowego Prokuratury Krajowej jak najbardziej aprobuje naszą propozycję rozwiązań. No i jakie oczywiście na, na chwilę obecną te rozwiązania są? No, trzeba przede wszystkim zwrócić uwagę na to, że my tutaj jako społeczność Życia Bez Kredytu i jako w ogóle też wszyscy eksperci, którzy pracują w Departamencie Mediacji Ugód obecnie, absolutnie nie akceptujemy podejścia K N F u, czyli tego, tej propozycji ugód przewalutowujących tak naprawdę aneksami umowy na kredyty złotówkowe. Jak wiemy już zresztą od dłuższego czasu to jest domena niektórych banków, aby opierały się właśnie te propozycje na, na niestety, ale tych moim zdaniem zresztą w większości przypadków, bo jak widać frankowicze nie podpisują takich ugód właśnie na rozstrzygnięciach, które tylko i wyłącznie modyfikują te nieuczciwe, legalizują je poniekąd, te nieuczciwe umowy. To, na co na pewno zwracamy uwagę, to też fakt tego, że jednak jeżeli chodzi o tak zwane odfrankowanie, nie jest to również rozwiązanie, dlatego że zarówno banki, jak i my uważamy, że tego rodzaju mechanizm, tak, tego rodzaju kredyt nie ostałby się ta konstrukcja w obrocie prawnym. No i oczywiście to, na co zwracamy uwagę i co jest również przedmiotem, tak jak powiedziałem, naszej wielokrotnej już dyskusji tutaj, wymiany pism z prokuratorem, to jest przede wszystkim trwała bezskuteczność. No i w tym zakresie trwałej bezskuteczności może znowu poproszę mecenasa, żeby odpowiedział na te zagadnienie, co rozumiemy przez trwałą bezskuteczność i jakie skutki naszym zdaniem powinny zostać zrealizowane taką ugodą.
Czy trwała bezskuteczność jest to pojęcie w tym momencie dosyć szerokie, którym się posługujemy, bo no fakt jest taki, że dalej twierdzę, że trwała bezskuteczność nie istnieje i jest co najmniej, co najmniej dwa znane mi pytania w Trybunale Sprawiedliwości Unii Europejskiej, które ten wątek według mnie już powinny w przyszłym roku rozwiać. Natomiast posługując się pojęciem trwałej bezskuteczności, mówimy o jej de facto upadku i to upadku z chwilą no, przyjętą przez każdą ze stron i tutaj szukamy tego punktu wspólnego. Dzisiaj na ten temat dosyć szeroko dyskutowaliśmy, czy to powinien być moment w ogóle samego podpisania umowy, który jest forsowany oczywiście przez frankowiczów, czy to powinien być moment prawomocnego wyroku, czy może złożenie pozwu, reklamacji, czy też ta data złożenia tego oświadczenia po pouczeniu. Na pewno zgodziliśmy się co do tego, a przynajmniej takie mam wrażenie, że dzisiaj, dzisiejsza świadomość co do jakby skutków uznania umowy za nieważną, zarówno w związku z tym, że no szeroko w mediach podnosi się i opisuje się te skutki również wprost na stronach internetowych, czy mojej kancelarii, czy na stronie Życie Bez Kredytu znajdują się te pouczenia stosowane przez sądy, dlatego no tutaj ten element edukacyjny, ten element świadomości konsumentów na pewno jest bardzo wysoki i tym samym no, trwałą bezskuteczność, czyli ten upadek umowy związany ze złożeniem konkretnego oświadczenia, takiego terminującego tą umowę, można według mnie przypisywać na datę złożenia pozwu, na datę złożenia reklamacji, czy też inny wspólnie jakiś uzgodniony. Natomiast na pewno tutaj poszukiwaliśmy takiego elementu wspólnego. No a skutkiem oczywiście uznania trwałej bezskuteczności, nieważności i tutaj jakby kwestia nazewnictwa była również kwestią, o której rozmawialiśmy, tak? Czy powinniśmy się posługiwać takim pojęciem jak nieważność, bo to może mieć skutki również podatkowe dla banków, czy powinniśmy posługiwać się jednak tą trwałą bezskutecznością, czy może w ogóle powinniśmy unikać tej koncepcji jakby upadającej umowy, a jednak zwrócić się tylko w stronę <clears throat> zwolnienia z długu na zasadzie teorii dwóch kondykcji oczywiście, która i do tego generalnie zmierzam, że jakby podstawą tych wszystkich koncepcji dotyczących rozliczeń, którą my żeśmy przedstawiali i którą uważamy za, za słuszną, właśnie powinna być teoria dwóch kondykcji, czyli de facto rozliczenia się stron.
Teorii dwóch kondykcji to, to poniekąd.
I w sytuacji, w której umowa upada, czy jest uznana za nieważną, czy znowu mamy mieć do czynienia ze zwolnieniem z długu, to w naszej ocenie e, powinno to rozliczenie nastąpić na, na zasadzie rozliczania się e, stron. Czyli tak naprawdę niezależnie od tego, jakim pojęciem się posłużymy, skutek ekonomiczny według nas powinien być taki, że te strony powinny się e, rozliczać i, i tutaj powinna następować e, umowne potrącenie, kompensacja po prostu tych roszczeń.
Czy jako uczestnik dzisiejszego spotkania, Zosiu, widzisz możliwość takiego porozumienia?
Znaczy ja w ogóle przyznam, że bardzo cieszy mnie ta idea w ogóle i chęć porozumienia i to, że na spotkaniu właśnie po pierwsze pojawił się rzecznik finansowy, przedstawiciel rzecznika finansowego, który stwierdził, że no, sprawy frankowiczów są niezwykle ważne dla tej instytucji i od kilku lat już są priorytetem tak naprawdę, dlatego też ugody są no, jednym z ważniejszych działań w tym obszarze, ale też to, że fakt, że pojawili się przedstawiciele banków, daje nadzieję na to, że, że do takich sprawiedliwych ugód może dochodzić, co, że tak powiem, i dla mnie, i myślę, że dla wielu frankowiczów jest bardzo krzepiące, bo wiemy, jak, jak bardzo obciążające jest i życie w kredycie frankowym, ale też w ogóle sam proces sądowy i, i możliwość skrócenia go o kilka miesięcy albo o kilka lat, no mi się wydaje, że jest bardzo znaczącym. Dlatego uważam, że to nie jest tylko piękny gest, ale no, idea, która może rzeczywiście być jakimś początkiem i punktem zwrotnym w ogóle działań frankowiczów w sporze z bankami.
No tutaj dobrze powiedziane w sporze, dlatego że trzeba pamiętać, że <clears throat> bardzo często zdarza się, że złożenie pozwu przeciwko bankowi to nie jest jeden z jedyny element sporu z bankami. Tutaj też dyskutowaliśmy dosyć szeroko na temat tego, w jaki sposób banki starały się wymóc presję właśnie w kontekście zawierania przez konsumentów nieuczciwych ugód opartych chociażby właśnie na, na tej ofercie K N F-u, czyli aneksowaniu tych umów. Jest to oczywiście również bardzo ważny temat i, i zakres do rozmowy i jednocześnie patrzymy na to z perspektywy tego, że jeżeli któreś banki nie będą faktycznie skore do tego, żeby zawrzeć sprawiedliwe ugody na zasadach aprobowanych, jak widać też przez większość tutaj instytucji, w tym prokuratora z Prokuratury Krajowej, no należy powiedzieć otwarcie, że również są jakieś sankcje, które trzeba tutaj doprowadzić do przynajmniej jakiegoś takiego wstępnego etapu zbadania przez prokuraturę. Tutaj mówię przede wszystkim oczywiście o straszeniu, o pismach, które, jak sami doskonale wiecie, dostajecie od banków z tytułu konieczności zapłaty jakichś zawrotnych kwot, nie wiadomo z czego wynikających. Naszym zdaniem jest to próba właśnie zastraszenia, próba nawet być może wyłudzenia jakichś pieniędzy nienależnych, niezgodnych z prawem bankowym, które dotyczą przede wszystkim zapłaty ponad to, co jest cały czas w wiążącej umowie, bo jeżeli macie cały czas wiążącą umowę, ta umowa jest umową cały czas bez wyroku prawomocnego jeszcze, no to w takim razie jedynym waszym obowiązkiem, oczywiście pod warunkiem, że nie macie zabezpieczenia roszczenia, jest spłata miesięcznych rat, a nie zapłata jakichś wydumanych, dziwnych roszczeń od banku. I tutaj na to też będziemy mocno zwracali uwagę, bo wiemy, jakie, no, można powiedzieć, negatywne skutki na psychice i na zdrowiu frankowiczów tego rodzaju już nawet pisma, nie mówiąc o pozwach, mogą wprowadzić, dlatego tu też na to zwracaliśmy bardzo mocno uwagę i podkreślaliśmy tutaj w obliczu między innymi właśnie rzecznika i też wcześniej prokuratora, że, że są to rzeczy, które no, musimy, jeżeli nie dojdzie do faktycznie porozumień z tymi bankami, próbować przynajmniej wprowadzić w życie, bo no niestety ja sam osobiście odbieram czy maile, czy telefony od ludzi, którzy są ekstremalnie przerażeni polityką banków, która absolutnie jest daleka od tego, żeby dochodzić do konsensusu, a raczej jest taką metodą silnej ręki, natomiast no, na koniec dnia oczywiście okaże się, kto tą silną ręką dzisiaj włada. Może tytułem jeszcze uzupełnienia i podsumowania tego stanowiska prokuratora, no bo oczywiście ono dotyczyło tylko i wyłącznie tych spraw, o których no, dzisiaj rozmawiamy, czyli próby jednak na drodze cywilistycznej załatwienia tego rodzaju spraw, ale co ewentualnie możecie powiedzieć na temat e, potencjalnych e, skutków negatywnych i e, możliwości też dochodzenia, no już nie powiem roszczeń, ale też konsekwencji z tego, co banki robią tą polityką. Ty jesteś pozwana, dzisiaj też o tym rozmawialiśmy.
Tak, ja zostałam pozwana e, przez bank e, o korzystanie z kapitału, wynagrodzenie za korzystanie z kapitału jeszcze przed wyrokiem pierwszej instancji. Rzeczywiście rozmawialiśmy dzisiaj, opowiadałam moją historię. No tak, i myślę, że sam fakt w ogóle, że dochodzi do takich incydentów, a zdaje się, że sama, sam przedstawiciel Rzecznika Finansowego powiedział, że to nie jest odosobniony przypadek, tylko raczej kilkaset, jak nie więcej, osób zostały postawione w podobnej sytuacji. No tym bardziej to jest informacja i to jest argument na korzyść frankowiczów, że, że tę sprawę trzeba rozwiązać w jakiś sposób. W ogóle dzisiaj były takie głosy, że no właśnie, także sami do końca nie rozumiemy, wszyscy jak siedzieliśmy przed tym stole, jak to jest możliwe, że, że ciągle ta sytuacja nie jest rozwiązana, że, że ciągle ciągną się te procesy, które są obciążeniem też finansowym i wizerunkowym, gigantycznym dla banków. Z drugiej strony są frankowicze, którzy też wiemy, jak bardzo są obciążeni, bo to, na, to między innymi udowodniły badania skutków kredytów frankowych, które przeprowadziła niezależna agencja badawcza do książki Nasza walka o sprawiedliwość. Także wszystkie strony, wydaje się, ponoszą jakieś negatywne skutki tego sporu, a z jakiegoś powodu nie jesteśmy w stanie dojść do porozumienia. No dlatego jeszcze raz powtórzę, bardzo się cieszę, że doszło do tego spotkania i że mam poczucie, że to jest jakiś początek i nowa odsłona w ogóle tego sporu. A jeszcze co mi się wydaje istotne, to, to fakt, że teraz i zarówno było widać to ze strony Rzecznika Finansowego, ale też właśnie przedstawicieli banków, że to już nie jest tak, że frankowicze są no, jakąś grupą, która nagle podnosi rama, raban, nie wiadomo dlaczego, że sami nie są do końca świadomi swoich praw. Wręcz przeciwnie, ta edukacja, która, no, która cały czas płynie i ze strony społeczności Życia Bez Kredytu, ale też mam poczucie, że konsumenci sami są coraz bardziej świadomi, że sami chcą jak gdyby zdobywać tą wiedzę. To też nie idzie na marne, bo sprawia, że jesteśmy no właśnie partnerem do rozmów, który ma świadomość, że nie każda ugoda, nie każda ugoda no, będzie podpisana, bo po prostu będzie dla nas krzywdząca i, i nie będziemy się na to godzić. Dlatego mam poczucie, że, że rzeczywiście takie rozmowy mają sens, ale właśnie teraz, bo, bo teraz wiemy, czego możemy oczekiwać, czego chcemy, co chcemy, żeby w tych ugodach było zawarte, no ale też wiadomo, nie mamy wykształcenia prawniczego w większości, także też na pewno opieka tutaj specjalistów jest, jest niezbędna, żeby taka ugoda była nie do podważenia, bo to też tak, tak.
No i obiektywna przede wszystkim, tak? No właśnie, zadajmy może pytanie takie otwarte <clears throat> adwokatowi Wiktorowi Budzewskiemu w kontekście, jak bronić się właśnie od tego rodzaju, e, powiedzmy, no, prób zmuszania do tych nieuczciwych, e, według nas, czy według też wielu frankowiczów prób.
I kończąca spór, tak?
No bo y, dzisiaj, tak jak zresztą Zosia powiedziała, no jest to jakiegoś rodzaju na pewno próba przynajmniej na, na to, na co trzeba z tej strony patrzeć, wymuszenia jakichś działań, również próba od strony mm, żądania nieuzasadnionych ekonomicznie roszczeń. Poniekąd już wiemy to i o tym dzisiaj też rozmawialiśmy dzięki wyrokom T S U E, że banki takich roszczeń nie mają. I jak się z tego tytułu bronić, czy jakoś reagować, czy można zgłaszać się do prokuratury? Jak tutaj w tym zakresie moglibyśmy te, te porady wskutek, powiedzmy, dzisiejszego spotkania jeszcze podsumować?
Każda sytuacja będzie zupełnie inna i wiem, że to jest taki typowy wybieg każdego z prawników, natomiast tu faktycznie trzeba analizować wszystkie sprawy oddzielnie, bo pamiętajmy, że na gruncie ostatnich wyroków Trybunału Sprawiedliwości Unii Europejskiej konsumentom co do zasady takie roszczenia rekompensacyjne przysługują i właśnie w kontekście czy utraty zdrowia, czy nerwów, no bo umówmy się, że długotrwały stres bardzo negatywnie wpływa na zdrowie, a to się przekłada oczywiście na możliwość dochodzenia jakiegoś zadośćuczynienia czy naprawienia szkody, jeżeli takowa powstała i, i tym samym oczywiście możemy formułować takie roszczenia zwrotne, które no, siłą rzeczy odbiją się czkawką banku, kto od miecza woje, od miecza ginie, więc w takiej sytuacji patrząc na wyrok T S U E, który no, w swojej treści, w swoim pytaniu, które było, zawierał według mnie tezę dotyczącą waloryzacji, T S U E wprost powiedział bankom nic więcej ponad kapitał i odsetki nie przysługuje, a jednocześnie konsumenci mogą dochodzić takich roszczeń, no to, to, to siłą rzeczy może to się po prostu odwrócić na, na niekorzyść banków, no bo konsumenci mogą takie roszczenia formułować.
Mhm.
Oczywiście istnieje również możliwość formułowania zarzutów, ale tutaj już ukłon trochę w stronę prokuratury do zweryfikowania, czy przez przypadek nie są to działania nakierunkowane na, na oszustwo, no bo ewidentnie mogą zmierzać do doprowadzenia do niekorzystnego rozporządzenia mieniem w sytuacji, w której takie roszczenia po prostu nie istnieją. No, kreacja takich roszczeń na siłę jest kompletnie bez sensu. I to jest element, który również dzisiaj żeśmy podkreślali, tak? To znaczy te rozpoczęcie tego procesu zawierania ugód, czy podejścia do wypracowania tych ugód, to, to ja specjalnie jakby to podkreśliłem, że Chcemy zrobić ten krok wstecz, bo w tym momencie każda ze stron bardzo mocno okopała się na swoim stanowisku i jakby wyjście, wycofanie się z tego stanowiska jest bardzo trudne. No, każdy stoi przy swoich racjach i, i te racje mimo wszystko w mojej ocenie, no, pewnie jestem trochę spaczony, ale generalnie są raczej po stronie konsumentów. Natomiast no, dążąc do poszukiwania jakiegoś konsensusu, bo tutaj Zosia wskazała, że taka ugoda mo- może zakończyć spór w liczbie pojedynczej, ale umówmy się, że ta ugoda może zakończyć spory, bo mamy spór nasz, mamy spór e, ze strony banku o wypowiedzianą umowę, o kapitał, mamy kwestię skarg kasacyjnych. No tych postępowań jest naprawdę e, cała masa, które, e, które w każdej ugodzie mogą zostać e, rozwiązane i wzięte pod uwagę, a tym samym, no, jeżeli my zrobimy ten krok wstecz, doszliśmy do takiego wniosku, że warto, że to jest być może dobry moment, no to my ten krok wstecz zrobiliśmy, wyciągnęliśmy tą rękę, no i mam nadzieję, że nas nie pokąsa i, i nie będziemy musieli dalej um, bronić swoich racji, tylko faktycznie no, racjonalnie wszyscy do tego podejdą. Szukaliśmy jakichś podstaw, szukaliśmy jakichś elementów, które de facto stoją za takimi decyzjami, bo ja dalej ile lat bym się tym nie zajmował, no to cały czas nie widzę logiki w tym postępowaniu, no bo jeżeli ktoś popełnia błąd, stworzy jakby wadliwą umowę, no to powinien się z tego wycofać, uderzyć się w pierś, poszukać jakiegoś rozwiązania, ale takiego rozwiązania, które będzie korzystne dla każdej ze stron, a nie rozwiązania, które de facto z jednej, z jednej maszynki do robienia pieniędzy w postaci wymiany waluty przerzuci się na drugą w postaci wysokich stóp procentowych, czytaj odsetek.
Czyli to, co proponuje K N F właśnie, tak.
Dokładnie tak. No i oczywiście tutaj widać, kiedy te propozycje K N F-u były oferowane, kiedy stopy procentowe były śmiesznie niskie, no ale dzisiaj one są bardzo wysokie i a w którą stronę tak naprawdę pójdą, tego jeszcze nie wiadomo. No na razie obniżka stóp procentowych została zatrzymana, natomiast w którą stronę to pójdzie, tego nie wie nikt.
No i jakbyśmy nie patrzyli, czy to by była wyższa stopa procentowa, czy niższa, to wciąż jest legalizacja, umówmy się, umów, zysków pochodzących z nieuczciwych umów, bo tutaj w tym zakresie, no to przecież liczba spraw, już przypomnę, prawie pięćset pięćdziesiąt wyroków członków społeczności życia bez kredytu już na dzień dzisiejszy, plus oczywiście bardzo znane już szeroko opinie Trybunału Sprawiedliwości Unii Europejskiej, w tym roku już osiem wyroków, plus oczywiście Sąd Najwyższy, czy uchwały, o których tutaj zresztą też wskazuje prokurator w swoim piśmie, bo przypomnę, że prokurator też wskazał na postanowienie Sądu Najwyższego dwudziestego dziewiątego września dwa tysiące dwudziestego trzeciego o sygnaturze jeden C S K sześć siedem siedem dwa na dwadzieścia dwa, o czym również na naszych social mediach będziecie mogli więcej wyczytać.
Zdecydowanie tak.
Natomiast no, to są wszystko elementy, które są wspierające do właśnie takiego sprawiedliwego porozumienia między stronami, zupełnie inaczej niż widzą to przynajmniej niektóre banki. Chociaż dzisiaj bardzo cieszę się, że ten dialog został otwarty. Mamy też mnóstwo korespondencji przed tym spotkaniem z poszczególnymi bankami, które no, ja zakładam i chyba wszyscy zakładamy, że są jakimś takim dobrym, dobrą podstawą, dobrym omenem na to, żebyśmy zaczęli po prostu faktycznie rozmawiać poważnie o tych logicznych dla obu stron rozstrzygnięciach i obiektywnie rzecz ujmując na takich, które również zakończą cały spór, bo tutaj też podkreślaliśmy, że mamy wiele takich sytuacji, w których nawet konsument matematycznie chciałby sprawę rozliczyć, nawet po prawomocnym wyroku, a bank się na przykład nie godzi na zelżenie swoich warunków, chociażby w kontekście jakichś potencjalnie chybionych, co prawda, ale jednak prowadzących do jakiegoś, no powiedzmy, no nieufności ze strony konsumentów, roszczenia o korzystanie kapitału czy waloryzacji, co jest przejawem również pewnego rodzaju, można powiedzieć, no, braku obiektywizmu, no bo i, i oczywiście ja nie mówię o wszystkich bankach, bo akurat dzisiaj tutaj rozmawialiśmy z przedstawicielką tego banku, że jak najbardziej ona jest za tym i bank stoi na tym, żeby raz na zawsze za-, zakończyć ten kredyt, nawet jeżeli byłby to kredyt w euro, bo też rozmawialiśmy, co w sytuacji, kiedy jeszcze może być kapitał niespłacony, bo wiadomo, że te kredyty w euro były raczej udzielane w późniejszych latach, dwa tysiące dziewiąty, dziesiąty, jedenasty, a nawet dwunasty. Stąd też chcę powiedzieć, że dla mnie to też z tej perspektywy patrząc jest dosyć istotna e, informacja, że my chcemy te sprawy e, całkowicie e, uregulować, tak to nazwijmy. No i de facto tutaj też mówiliśmy o sporach, jednocześnie ewentualnie te spory, kiedy są już w biegu, to też zakończyć te dwa spory, bo naprawdę nikomu nie zależy na tym, żeby prowadzić jakąś mnogość tych spraw. Bardziej chodzi o to, żeby jak najszybciej doprowadzać do tego, żeby obie strony, a w szczególności konsumenci pokrzywdzeni, co by nie mówić, no bo skoro umowy są unieważniane, to przypomnijmy, że one nie są unieważniane dlatego, że ktoś nie w tym miejscu się podpisał, tylko one są unieważniane dlatego, że skutkiem tak jakby tego całego działania banku, czyli rażących, rażącego naruszenia zasad współżycia społecznego, jest właśnie decyzja sądu wydający koniec końców prawomocny wyrok, więc ta prawomocność tego wyroku, ona nie, nie, prze, nie przejawia się tym, że umowa była równa dla obu stron, ale z, z zakresu formalności, powiedzmy, ona została przez sąd rozwiązana, tak to można nazwać, natomiast ona została, z, z, mamy stwierdzenia ex tunc od samego początku z mocy prawa nieważności tej umowy, a wobec tego, skoro skutek jest winą banku, no to też ten bank, tak jak dzisiaj tutaj rozmawialiśmy, powinien jednak posypać się popiołem i przestać angażować się w dalsze działania, które jeszcze bardziej wprowadzają w zaniepokojenie w rodzinach frankowiczów i naszym celem właśnie jest to, żeby zastopować tego rodzaju, no chyba i można dzisiaj powiedzieć, lawinę tego rodzaju czynności ze strony banków. Natomiast no, co nie oznacza, że jesteśmy słabi i boimy się jakiegoś rodzaju odpowiedzi w sądzie, bo to absolutnie Tutaj jesteśmy gotowi i na pewno te sprawy, korzystając z kapitału, wygramy, natomiast tu bardziej chodzi o chyba logikę tego działania, no i też o nerwy frankowiczów, no bo jednak te, te kwoty te robią jakieś wrażenie, no i te kwoty idące nawet setki tysięcy, czy nawet miliony złotych na pewno nie, nie powodują, że ktoś wstaje z rana szczęśliwszy, tak? Więc to, do tego musimy to sprowadzić. Dobrze, no ja myślę, że też dzisiejszy krótki taki short press wypełnia jakby takie podsumowanie tego, co się dzisiaj dało. Może tytułem podsumowania jeszcze dwa słowa od Zosi i od mecenasa, żebyśmy też mieli jakby klamrę dzisiejszego dnia. Natomiast ja jeszcze tylko zaznaczę, że na pewno jeszcze pojawią się informacje na naszych social mediach. Proszę na blogu obserwować o takich, można powiedzieć, oficjalnych not prasowych.
Ja jeszcze jako frankowiczka i też jako osoba, która przystąpiła do tych negocjacji, chcę nawiązać do tego, co mówił Wiktor, bo wydaje mi się, że to wcale nie jest krok wstecz, wręcz przeciwnie, krok naprzód i wyjście i chęć porozumienia i rozmowy, no tak, jest podstawą w ogóle do tego, żeby zakończyć tą sytuację, a, a to z pewnością jest to, co, o czym marzą wszyscy frankowicze, żeby już skończyć przygodę z bankiem i żeby zakończyć sprawę kredytu frankowego. Dlatego jeszcze raz bardzo się cieszę, że, że doszło do tego spotkania i że będzie ono początkiem rozmów z bankami.
To ja jeszcze tylko, żeby to zobrazować całkiem, żeby zrobić krok do przodu, musieliśmy zrobić pewien krok wstecz i zdecydowanie, tylko zmieniliśmy kierunek, zdecydowanie tak.
Tak to chyba bywa w rozwoju.
I tam, gdzie doszliśmy już do pewnej ściany i gdzie, tych argument, gdzie te argumenty były po naszej stronie, no to i wszyscy generalnie na to liczyliśmy, że na koniec dnia ten proces zakończy się po naszej myśli, to żebyśmy znaleźli ten wspólny mianownik, no to musieliśmy ten kierunek delikatnie zmienić i ja naprawdę bardzo mocno wierzę, że dzisiejsze spotkanie jest początkiem tej ścieżki, która doprowadzi nas do szczęśliwego końca i te ugody za, faktycznie zostaną wypracowane w takim kształcie, który, no, wracając tutaj do samej koncepcji nazewnictwa tych spotkań i w ogóle całego projektu, będą uczciwe i sprawiedliwe. I żeby takie były, no to jednak muszą uwzględniać interesy każdej ze stron. Czyli nie może być tak, że bank zacznie zarabiać teraz na innym mechanizmie, na in-, stworzy sobie i wprowadzi inną maszynkę do robienia, do generowania zysku, tylko faktycznie no, musimy, tak jak wspomniał Kamil, posypać się trochę popiołem i, i znaleźć takie rozwiązanie, które będzie miało ręce i nogi.
Dziękujemy na dziś. Zapraszamy oczywiście do kolejnych relacji, a już prawdopodobnie pierwszego grudnia wielka konferencja podsumowująca te, ten, ten rok. E, miejmy nadzieję, że do tego czasu uda nam się zawrzeć nowe ugody i nasz Departament Mediacji Ugód jak najbardziej będzie nad tym pracował. Dziękuję bardzo, do zobaczenia i dziękuję Wam wszystkim.
Dziękuję, do widzenia.